Wchodzimy w 2025 rok, który jest nowym rokiem, przynosi nowe wyzwania i pewnie wielu z Was będzie zapisywać się na kursy, będzie robić postanowienia noworoczne. I dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o tym, dlaczego te postanowienia noworoczne zazwyczaj w lutym lądują w śmietniku, a ekipa na siłowni zmienia się statystycznie co 3 miesiące. Takie są moje doświadczenia, kiedy ja chodzę na siłownię, po 3 miesiącach pozostają pojedynczy ludzie, reszty już nie poznaję, bo zazwyczaj zmieniają się po prostu twarze i ludzie i ta systematyka jest taką piętą achillesową. Powiem Ci też, jak przebrnąć przez ten etap i jak zaprząść psychologię do tego, aby pomogła Ci w realizacji Twoich noworocznych celów. Także zacznijmy od tego, dlaczego te cele się w ogóle zazwyczaj nie udają i lądują po prostu po 2, 3 góra miesiącach w koszu. Po pierwsze, są to zbyt ogólne cele zazwyczaj i weźmiemy tutaj przykład taki najbardziej klasyczny, czyli osoba postanawia schudnąć. Jeżeli sobie założysz, że chcesz schudnąć, to to jest zbyt ogólny cel i on na starcie jest skazany na porażkę. Drugim elementem jest brak planu działania. Jeżeli tylko chcesz schudnąć, nie wiesz, jakie kroki należy poczynić, nie masz rozpisanego planu działania, diety itd., itd., to już są technikalia, to też prawdopodobnie się to nie uda. Trzeci element, który jest bardzo często popełniany, to są zbyt ambitne cele. Jeżeli założysz sobie, że chcesz schudnąć 20 kg w miesiąc, to jest nierealne. Także często jest tak, że te cele są po prostu zbyt ambitne i po prostu zniechęcasz się bardzo szybko, bo widzisz, że nie jesteś w stanie tego celu osiągnąć w danym czasie. Więc jak mądrze i sensownie wyznaczać sobie cele? Otóż tutaj z pomocą przychodzi nam psychologia, która oferuje nam kilka modeli. Ja Ci dzisiaj przedstawię taki najbardziej klasyczny i popularny. To jest model SMART, który jest też wykorzystywany często w biznesie i polega on na tym, aby według 5 elementów te swoje cele rozpisywać. Po pierwsze, pierwsza literka S to jest ten cel musi być specyficzny, czyli konkretny. Czyli zakładamy w naszym przykładzie, że chcę schudnąć powiedzmy 5 kg w 3 miesiące. To jest już konkretny cel, 5 kg w 3 miesiące. Po drugie, ten cel musi być mierzalny. Tutaj mamy taką opcję, że możemy się ważyć regularnie i widzimy, czy ten cel osiągniemy, czy nie i czy w ogóle zbliżamy się po jakimś miesiącu do tego celu. Trzecim elementem jest, ten cel musi być osiągalny, czy musi być realny. I tutaj w naszym przykładzie myślę, że jak najbardziej można schudnąć 5 kg w 3 miesiące, pewnie można też więcej, ale jestem zwolennikiem metody małych kroków. Czwarty element to ten cel musi być istotny dla Ciebie. Tutaj się należy pochylić, czy ten cel jest czymś, co naprawdę jest dla Ciebie ważne, czy jest zgodne z Twoimi wartościami, czemu chcesz schudnąć, czy to jest jakaś moda, czy jakiś kolejny element, który w Twojej hierarchii potrzeb, celów nie jest zbyt wysoko, ponieważ naturalnie Twój mózg będzie ten element spychał dalej, jeżeli on nie jest taki istotny, jak sobie tutaj deklarujesz. Trzeba też wziąć pod uwagę, że psychologia i ludzki umysł jest trochę bardziej złożony niż często nam się to wydaje i te rzeczy, które deklarujemy, które chcemy, które podpatrujemy u innych, niekoniecznie są dla nas tak istotne, jak się nam wydaje. I ostatni element T, to ten cel musi być czasowy, czyli tutaj mamy cenzus czasu 3 miesiące, czyli łatwo tutaj to zamknąć w określonej ramie. Co jest jeszcze bardzo istotne, to ten cel powinien być jakoś rozpisany w czasie, tak jak powiedziałem przed chwilą, ale kluczowym elementem jest tutaj systematyka. Także po prostu przede wszystkim nie zniechęcaj się i dla mnie, z mojej perspektywy i moich doświadczeń jest kluczowe to, aby w momencie, kiedy przyjdą gorsze momenty, kiedy masz rozpisane treningi, diety i tak dalej, przyjdą dni, kiedy wypadniesz z tego rytmu, zachorujesz, coś tam się stanie, jakiś wyjazd, urlop, to najbardziej istotne jest to, żeby umieć wrócić po takich upadkach, po takim wybiciu się z rytmu, bo często jest tak, że jeżeli nie pójdziesz na siłownię w jednym całym tygodniu, to już ten cały plan się rozsypuje i wszystko ląduje do kosza. Także nie zniechęcaj się, warto rozpisywać realne cele. Myślę, że ten model SMART jest bardzo prosty, powiedziałbym nawet prymitywny i łatwo tutaj te cele rozpisywać. Także napisz w komentarzu, jakie cele zakładasz na ten przyszły rok i najlepiej dlaczego. No i będziemy się tutaj razem motywować, ale pamiętaj, że to nie jest żaden wstyd, że coś Ci się nie udaje, że takie potknięcia się zdarzają, nie ma co tam się tym dołować. To jest naturalne w procesie, także do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymaj się, cześć.